Cześć Wam, Jacku z tej strony od airdropów. Słuchajcie, przyglądałem się wczoraj e, temu S U I i wydaje mi się, że tutaj będzie jeszcze trochę innych rzeczy do zrobienia. E, także postaram się, żebyśmy przelecieli przez, przez wszystko e, tutaj w tym nagraniu. Tak sobie obiecywałem zawsze, że te odcinki nie będą jakieś długie, ale nie będę tego dzielił, nie chcę tego dzielić, bo nie chcę przeciągać, tak? Zrobimy to za jednym zamachem, po prostu najwyżej podzielicie sobie odcinek tam na, nie wiem, dwie części czy trzy, trzy części, nie wiem kompletnie ile czasu zajdzie. Natomiast zanim zaczniemy, powiem Wam, że mam tutaj jedną stronkę, która może zdecydowanie mm, zwiększyć nie szansę na airdropa, ale samego airdropa. Zaraz Wam powiem czemu. Natomiast zanim do tego przejdziemy, jest tutaj taka stronka movepad i oni zaczynają dopiero launchpada niebawem. I widziałem, jakieś zadania były tam na którymś z tych Crew trzy od S U I, nie pamiętam na którym. Także zostawię Wam tutaj i Discorda, i Crew trzy, i tą stronę, żebyście sobie mogli zobaczyć, o co tutaj chodzi. Czy jak na razie na samej stronie to się nic nie da zrobić, bo, bo czekamy tutaj na oficjalny rozruch tej strony. A w tym momencie możemy sobie przejść już generalnie do, do tych teścików. I w sumie tutaj, tak jak mówiłem, że będziemy potrzebowali S U I albo Suiet, albo Martian, to powiem Wam, że wydaje mi się, że dobrze by było zrobić na wszystkich przynajmniej coś. I ja sobie tak założyłem, że z każdym resetem sieci, gdzie stracicie z portfeli wszystkie N F T-ki i, i wszystko, co tam innego żeśmy robili, będę te wszystkie kroki, które robimy w tych nagraniach, powtarzał. Nie wiem z jaką częstotliwością, jeżeli będą to resetować powiedzmy raz na dwa tygodnie, to co dwa tygodnie będę się starał to wszystko robić. Ale przejdźmy sobie dalej. Więc mamy tak, co to za wallet był? Ethos chyba. Tak. Ethosa sobie musimy pobrać. Use Faucet, wtedy nam tutaj da troszeczkę S U I. Wchodzimy sobie tutaj, czyli pokażę może raz jeszcze, bo tak kliknąłem o, w, tego, w, ten, w ten znaczek kuli ziemskiej i lecimy sobie po kolei. Mint your N F T. Generalnie te strony, czy te y, zadania nie różnią się od tego, co żeśmy robili, czy co pokazywałem ostatnio. Mamy ta sama zasada, nazwa, znaczy no, E, nazwa, nazwa, zaraz sekundę. A, image U R L, czyli to jest to z tego I P F S-a, co Wam pokazywałem wczoraj, że można sobie swoje zdjęcie swojego N F T K stworzyć. I w zasadzie to mamy już tyle, jeśli chodzi o to. Sui Name Service. Sprawdźmy sobie, czy będziemy mogli zrobić. Wczoraj to patrzyłem w nocy i nie hulało. Nie wiem, jak to będzie dzisiaj. O, czyżby? O, dobra, ja sobie to od razu zapiszę, bo tam jakieś zadanie z tym było związane. No to gdzie? To sobie zamkniemy, co mamy dalej. Keepsake. Dobrze by było coś kupić. O, o, już był kupiony, spróbujmy inne. Lecimy tak w zasadzie trochę Wam powiem na żywca, bo wczoraj zrobiłem tylko tamtą gierkę, o której też Wam wspominałem w ostatnim odcinku, którego Wam podlinkuję, jeżeli ktoś nowy by oglądał, to może podlinkuję z końcem wideo, co by nie, roz, nie rozkojarzać. Chyba nic się tutaj nie da zrobić. Trzeba po prostu będzie zaglądać co jakiś czas i fajnie by było któregoś z tych N F T-ków dorwać. No, no okej, dobra. Albo jeszcze wróćmy, tutaj były, była możliwość bidowania. Zobaczmy, czy się da. zero, zero, jeden, jeden. No, Coin Merchant. Dobra, zostawmy to, ale generalnie tutaj dobrze by było, żeby coś tam e, chapnąć od nich. Następny Clutchy. Clutchy też w ogóle jest od Sui i dobrze by było wskoczyć na, na ich grupę Discordową. Airdrop. A, nie będziemy pitować. Launchpad. Wszystko gdzieś tam w przyszłości, z tego co widzę. No tutaj już sold out. Dobra, no to też sobie zaglądajcie i patrzcie, czy tutaj nie ma możliwości podkupienia któregoś z tych kluczy, chociaż zastanawiam się, czy Kluczyk nie jest już na mainnecie, ale to będziemy sobie sprawdzać. I jeśli chodziłoby o Ethosa, to jeżeli robicie Crew trzy, to wiem, że tutaj trzeba zagrać w tą gierkę i trzeba w nią grać do momentu, aż się minimum nie osiągnie tego klocka sto dwadzieścia osiem. A chodzi o to tutaj, żeby tak łączyć te kwadraciki, żeby nam się te wartości po prostu zwiększały. Dobra, no to sobie pogracie, ja tutaj nie będę tego robił znowu. I tu w momencie, jak zdobędziecie te sto dwadzieścia osiem, to Wam się pojawi, o przynajmniej powinien, N F T, który gdzieś mi zginął, ale generalnie Wam się pojawi. I mamy tutaj szachy. I tutaj ogólnie to trochę nie bardzo kumam, bo wydaje mi się, że trzeba tutaj grać online i podać, tutaj pojawi Wam się okienko, żeby podać drugi adres portfela, przy czym będziecie mogli wykonać tylko jeden ruch, bo no, drugim portfelem de facto też będziecie Wy i będzie Wam mówiło cały czas, że to nie jest Wasz ruch, także to sobie też możecie przejechać. Sui Checkers to są chyba warcaby, mi się wydaje, i też tutaj próbowałem ruszyć, ale właśnie tutaj był error, także do tego też trzeba będzie wrócić. Jest jeszcze ta Kryia Dex Exchange i tutaj chyba Wam wspominałem, że ja generalnie też tym jestem, także możemy sobie to tak na szybciutko przelecieć. Zróbmy sobie to na Ethosie, jak już jesteśmy na Ethosie. Get tokens. No, już mamy babola jakiegoś. No to chyba nic z tego nie będzie. No dobra, spróbujmy przez sui. <clears throat> No, czemu mamy tego jeszcze? Weź mnie stąd wyloguj, gościu. To inaczej. Nie wiem, czy to będzie. Permissions. O, jest, dobra, jak się to nazywa? Kryia. Revoke, a w sumie to z tego sobie wyskoczmy. Sui. Nie chcę, nie chcę Przeskoczyć spróbujmy jeszcze raz. Nie, dobra, jest ten sam adres. Dobra, no to sobie zostawiamy, ale do tego wróćcie. Następny był Martian. Pamiętajcie, airdrop, wchodzimy sobie tutaj, mint sample N F T. O, nie działa i dalej nie działa. I tutaj, jak widzicie, są te same stronki poza Star Space, którego nie odpalałem, ale go zobaczmy. To sobie możemy zamknąć. Nas, gdzie to było? Sui Name Service to było, Kusi było, Suja nie było. Enter Stars, o matko. No i o co tutaj chodzi? No, no. No dobra, nie, nie wiem, co to za adres jest w ogóle, z czym nas tutaj łączy. Access confirmed. No i co dalej? Install. No to dobra, zostawiamy. I mamy jeszcze Suję, Connect Wallet. To byliśmy na Martianie. To sobie zróbmy na nim. No i sklejmy sobie tutaj jakiegoś czegoś. Wallet error. Ja jestem na Sui. Jest. No to cóż, nie powalczymy w takim razie. Widzę, że z niczym. Będzie errory. A spróbujmy połączyć sobie Sui. No, na Sui idzie, czyli to sobie zróbcie na Sui Wallecie po prostu. I lecimy dalej. Tu Wam pokażę, bo tam ostatnio nie działało. Ten link chyba nie działał. Teraz, jak widzicie, działa. Kapi. Pamiętam, że nie działał. Godbeef i Keepsake, którego nie pamiętam, czy dzisiaj włączyłem, czy nie włączyłem. Sui i Kapis. Dalej nie działa. <clears throat> Tutaj z tym Godbeef to chodzi o zakłady i też nie wiem, czy, czy dzisiaj będzie działał, czy nie, ale pokażę Wam, o co tutaj chodzi. Nieważne. Jeden player adres. I tutaj musimy mieć w sumie trzy adresy, znaczy trzy adresy, trzy wallety. To ja sobie to I robimy tak. Tu mamy drugi. I tu chyba mam stworzony drugi, tak, drugi wallet. I bierzemy create bet. No i coś tam nam się zrobiło i w zasadzie to chyba tyle. Nie wiem, czy tutaj answer. Nie wiem, jak to jest answer. No ale dobra, to generalnie mamy zrobione. Hmm, czyli tak by to wyglądało. Hmm. Aha, to byliśmy tutaj, to się nic nie dało. Nic się nie dało zrobić. Haste. Dobra, to kiedyś trzeba będzie wrócić i to obserwować. Hmm. Lecimy tutaj N F T, nie. No, aha, i tutaj jeszcze ten Ethos jest, to jest podobna gierka do tego, co jest na wallecie. I tutaj też trzeba troszeczkę sobie pograć, żeby tutaj jakieś te punkciki nabić i też jakiegoś tam N F T-ka sobie sklejmujecie i to wydaje mi się będzie miało jakiś tam sens. I to, o czym mówiłem, co może nam zwiększyć szansę, znaczy dać możliwość osiągnięcia większego airdropa, to jest ta stronka. Już Wam mówię dlaczego. Mm, tą stronkę zauważyłem bodajże w sobotę albo w piątek, przy czym ona nie działała, no bo były te problemy z, z samym S U I. Natomiast jest tutaj tylko trzydzieści tysięcy tych boksów. Przy czym jeżeli mamy dzisiaj poniedziałek, to one są w takim razie powiedzmy, że pełną dobę, bo wczoraj to już działało i zostało tego sklejmowane no, nawet niepełne dziesięć procent. Przy czym powiem Wam, że jeżeli brałem, jak brałem udział w jakichś testnetach, było coś do, y, jakiś N F T do, do, do zgarnięcia i była maksymalna jakaś ograniczona ilość y, mintów, to się rozchodziło powiedzmy w sześć, osiem, dziesięć godzin. Czasami pamiętam, była taka akcja, chyba nawet też na samym S U I, że były ile, było ileś tam N F T-ków do pobrania, było ich tam kilka tysięcy i nie chcę Was przekłamać, ale chyba dziewięćdziesiąt sekund to trwało i było wyciągnięte już wszystko. Także jeżeli tutaj doba i nic z tego nie zostało zrobione, to warto sobie wskoczyć. Ja to zrobiłem. E, pokażę Wam zresztą, co dostaniecie. Zróbcie to raz, bo ja kliknąłem sobie dwa razy i trochę dałem dupy, bo ogólnie to się powin-, nie powinno się tak robić. Dostajecie takiego loota. I tu mi się wydaje, że jeżeli jest ograniczona ilość, to, to, to zdecydowanie poprawi sytuację przy, przy tym airdropie. Mm, no, także, także tak. Aha, i od razu, jeżeli sobie pobierzecie tego, tego boksa, to sobie zróbcie screena z tym i sobie zostawcie, o ile robicie Crew trzy, bo jest zadanie, że trzeba im pokazać, że, że żeśmy to dostali. I lecimy sobie teraz do Suiet Walleta.
Zmienimy sobie tylko portfel. No i dobra, mamy tego. Spróbujmy. Nie działa, trzeba będzie wrócić. Turbos, powiem Wam, że nie wiem, co to jest. Araya, to ja w tym jestem cały czas. SuiSwap też jestem cały czas. Clutchy to już był, Blue Move Wam pokazywałem w ostatnim filmie i Suje żeśmy robili tutaj w Martianie albo w tym Ethosie. To nie będziemy do tego wracać, ale tak. Nie wiem, z jakimi portfelami ja się tu w ogóle łączę, poczekajcie. No ok, tu mnie połączyło z tym Suietem, no to jest ok. Zrobimy sobie V C, nie wiem, czy dostaniemy znowu tego Sui, czy nie dostaniemy. Dobra, weszło. No i zróbmy sobie jakiegoś tutaj trade'a, czy się da, czy się nie da, ale chyba... Aha, tu jesteśmy na markecie, no dobra. No i co? No i dupa. Long E T H, jaka jest cena? Jaka jest cena E T H? tysiąc sto siedemdziesiąt osiem. Zróbmy tysiąc sto siedemdziesiąt osiem na równo. Ale nic się nie da zrobić. Shorta też się nie da zrobić. A swapa też się nie da zrobić. Dobra, no to na, na Turbosa będzie trzeba kiedyś wrócić. Hmm, Araya. Dobra, zróbmy jakiegoś tam. Też nie działa? Nie działa. Czyli robimy sobie swapa. Tutaj ta strona, to z tego co pamiętam, to ona bardzo fajnie chodzi. Poróbcie sobie na te, na te wszystkie coiny. Tutaj macie Time Tokens i sobie pobieracie wszystko po kolei. Następny swap jakiś mamy. Tu nam wszystko idzie. Liquidity. Zróbmy add. No tutaj to liquidity jest trochę zrypane, bo generalnie to tylko jedną wartość powinniśmy podawać, a trzeba przy obu. I ja to pamiętam, że tam do nich zgłaszałem, ale widzę, że nie zostało to naprawione jeszcze. Tu jeszcze nie działa. Liquidity mamy. Tu mamy jeszcze jedno jakieś liquidity. Aha, no to dobra, tutaj to sobie możemy też zrobić w taki sposób.
Generalnie do tych Crew trzy wczoraj przysiadłem na, chyba na każdym z tych możliwych sui Crew i powiem Wam, że trochę tam pocisnąłem i no dosyć sporo udało mi się tego zrobić. Aha, jeszcze sobie co możemy zrobić, to na przykład wchodzimy sobie tutaj i dajmy na to, mamy dwa example. To zróbmy sobie wysyłkę i skopiujmy sobie tutaj adres. To był ten, send, wyślij, send N F T. Zobaczymy, czy weszło. No i weszło i możemy sobie go teraz odesłać. W sumie to mogłem wziąć jakiś inny, ale już nie będzie. Send, enter, sui address. Tu możecie sobie... O, i tutaj już nie chcę iść na przykład. No i, ale to generalnie możecie sobie powysyłać tego jednego jakiegoś N F T-ka między te wszystkie portfele, o których żeśmy rozmawiali. No to też jakoś tam się przyczyni, wydaje mi się, do, do tej nagrody. Hmm, oczywiście wszystkie linki Wam pozostawiam, wszystkie te Discordy, nie, nie Discordy, tylko zaraz tutaj przysiądę do tego i, i podziałamy. Także wydaje mi się, że o niczym nie zapomniałem. Pamiętajcie tylko, że mówię, ja osobiście będę to robił z każdym resetem sieci, niezależnie ile tego będzie. No i zobaczymy, jak to, jak to finalnie będzie wyglądało. Także wydaje mi się, że to byłoby wszystko. Dzięki bardzo, trzymajcie się i cześć.